Cześć, tu Listopad czterdzieści jeden, to kolejny odcinek z serii Old Beyleron w grze Farming Simulator dwadzieścia dwa. Z serii pierwszej będę tak mówić, bo Old Beyleron już za dużo się pojawia razy w moich filmach. Nie to, że coś YouTube się czepia czy coś. Zacząłem filmik przy Steyerze i tu stoi rozsiewacz. A dlaczego? Bo znalazłem go na okazjach, bardzo fajny. Oczywiście miesiąc później się pokazał, większy i jeszcze tańszy marki Kverneland, ale post-, y, nie wiedziałem, że się pojawił, dlatego kupiłem tego za piętnaście tysięcy. Y, a poza tym on jest nowy, nie było go w dziewiętnastce, tamten był, możecie sobie u Kadara zobaczyć, on właśnie na mapie Erlengrad <laughs> nawoził Rigitrakiem małym, tym elektrycznym, no ale dobra. Y, miniaturka y, mówi, że będziemy y, kosić trawę, ale to nieprawda. Nie, no to prawda. Ale muszę najpierw zatrudnić pracownika, żeby zaczął siać mi sorgo. Później wsiadamy do pick-upa i tak, zbieramy kasety. Tu była kiedyś kas-, nie ma? A może tam jest, czekajcie. Pamiętam, że tu, bo tu kaseta gdzieś była. Um, czuję się trochę głupio, bo tu nie ma kasety. Dobra, ale tam na moście musi być na bank. Hmm. Bo kasety to jeszcze zbierałem przed aktualizacją świąteczną, a po aktualizacji świątecznej na przykład na y, Elm Creek niektóre znajdźki, znaczy w większości są w tych samych lokacjach. E, ty... Dobrze, że mnie pociąg nie rozjechał. Ym, w większości są w tych samych lokacjach, na przykład na Elm Creeku. Ym, ale w troszeczkę innych miejscach w tych lokacjach, nie? Na przykład, na przykład było tam gdzieś w oknie czy coś takiego. Zabawka później już e, zmieniła swoje położenie, coś takiego. E, dobra. Mm, dlaczego jadę pick-upem? Bo jest jeszcze jedna znajdźka, ona jest dosyć daleko, więc nie zamierzam iść pieszo. A tuż przed odcinkiem znalazłem jeszcze jedną znajdźkę, więc może na sprzęt do trawy będzie mnie stać. Kurczę. Znowu słup. Muszę jechać <laughs> jednak chyba drogą normalnie. O, już tu jest most. Za chwilę. Kurczę, przydatne są te pick-upy do szukania znajdziek. Mógłbym szczerze pobrać to y, modyfikację na y, bieganie szybkie. Dobra, dla auta nic się nie stanie.
Tutaj była raz, pamiętam, kaseta koło drzewa brzozy. Tu. E, gospodarstwo w kryzysie. Nie pamiętam, jak tam to się nazywało. No cóż, wybaczcie mi. I tak, zostało jeszcze jedno w sklepie rolniczym. To naj, jak ostatnio odkryłem. Będę musiał któreś pole tak kupić i później je oczywiście sprzedam, ale zebrać kamienie, żeby te wapno mieć. Bo wapna nie mam w ogóle, a jednak pola dobrze jest wapnować. A tutaj jest y, gra. Harplifter Turbo, a to nie, to konsola. A to jest harfowy ciężarowiec. A, czyli to to, co tu ta gra, nie? Nazwa. Ale dobra. Wchodzimy do sklepu, tu używane maszyny. Oprócz tego rozsylmasza traktora nie ma nic ciekawego za bardzo. I bardzo szybko idziemy w kosiarki, bo już cztery minuty minęły. Postanowiłem kupić kosiarkę marki Kverneland. I tak myślałem, czy kupić Sepp Knusela, czy to. Zresztą nadal myślę. To ma trzy jeden metr, to dwa cztery. Na razie kupię Sepp Knusela i tyle. Najwyżej później się sprzeda, nie? I jeszcze jeśli się uda, to dokupię przetrząsacz. I tak myślę, czy kupić ten, czy może tego walnąć sobie. I kupię tą Vicona, on pamiętam był w dziewiętnastce. I na razie tyle z maszyn. W następnym odcinku będzie pewnie zgrabianie i zbieranie, więc będzie reszta tych maszyn w ogóle. Pracownik tam sobie sieje sorgo. Teraz na, po, na polu, gdzie w ostatnim odcinku były żniwa mm, tego mm, słonecznika. A za, słonecznik jest tam, gdzie było sorgo, obecnie już yy, tylko film yy, mówi, pokazuje to, że było uschnięte. Kurczę, mogę wziąć tą kosiarkę Kuna, no ale dobra, już niech będzie ta. Hm. Chociaż, dobra, nie no, sprzedam, ona jest tak mała. cztery jest szerszy. Dobra, szybko tylko. Nie, nie chcę nic przemalowywać. No, troszeczkę zarobiłem. Mm. Nie, nie chcę dwóch. To byłoby mi niepotrzebne. Mm, dobra, szybko, szybko, szybko. Żeby nie marnować się odcinka. Najgorsze co jest, to właśnie marnowanie odcinków. Dobra, lecimy przez na skróty. No, tutaj kosiar ta kosiarka była w dziewiętnastce w dodatku. No ale tu większość tych kosiarek, czy to właśnie z modów póki co, co dali, czy inne to są właśnie te, co były w dziewiętnastce, w dodatkach i w ogóle, dlatego wziąłem to. Ja jej nie miałem tego dodatku, więc no, Wincona i Kvernlanda, więc bardzo się cieszę, że mogę jej użyć.
To mi się rozkładało? To mi się rozkładało. Teraz tak, bo ja takich kosiarek nie lubię. Nie wiem, czemu akurat ją wziąłem, no ale dobra. Ją za chwilę też opuścimy. No i mniej więcej może być tak chyba. No i kosimy. Tutaj pierwsze takie na odcinku koszenie. Ja tutaj raz robiłem kontrakt, to, to już wiem, jak to jest z tym koszeniem. Właśnie podobny zestawem, tyle że był traktor Valtra seria G oraz przednia kosiarka właśnie Sepa Knysela, której, którą na chwilę kupiłem, ale ją sprzedałem na odcinku, właśnie widzieliście. No ona strasznie mała jest. Ta to konkretna, nawet i później jak już będę miał dwie kuna może kosiarki, to będzie. Mijaczki później się e, wykosi. Tą przednią kosiarką dokosi się ładnie. Trzeba dużo wykosić, żeby było co przytrząsać. Tak trochę cicho jestem. Ale tutaj pełne skupienie, żeby nic nie sknocić. Trzeba będzie niedługo już kupować Claasa, bo Valmet ma sporo motogodzin, a tu najwięcej powinien mieć akurat Steyr, a Steyr nie ma najwięcej motogodzin. Eee, nie wiem, jak to się stało, że traktor, który powinien mieć najwięcej motogodzin, nie ma. Oczywiście nieodłączne piski mojej kierownicy. Nie wiem, coś ja będę musiał zrobić z tymi piskami, bo obniża komfort oglądania. Kurczę, nawet przyjemnie się pracuje takim zestawem. Ale ten pokos za kosiareczką taki malutki. On jest jak ten Seb Knysel zostawia pokosy. Fajny. Jeszcze szersza jest to już w ogóle.
Tutaj trzeba by, zapomniałem w szklarni uzupełnić wodę, trzeba będzie niedługo uzupełnić. Być może po odcinku i sałaty trochę zabrać. Chociaż tam jest mała przechowalnia, no to będzie git. Poza odcinkami może jeszcze zrobię ten, jak to się nazywa? Hmm. E, jedne sezon żniwa słonecznika i soi, albo może nawet i dwa. O, czy pewnie soi będzie na tym mniejszym polu, gdzie teraz pracownik sieje sorgo, a te większe będzie... A właśnie, jak teraz sieje, to nie. Na odcinku będzie to poza... No, dobra. Żeby było co na odcinku y, ze sprzedaży, ale nie, to też będę musiał wybrać odpowiedni miesiąc, żeby było wszędzie gdzieś mniej więcej tak samo. A i tylna, nie przednia. Ciężko tutaj się orientować. Która kosiarka to która. Ale i tak dużo wykoszone jest. Jakby nie było. O, takie coś, o. Wybaczcie, że tu na chwilę przeszkadzam, no ale gdybym zdążył na odcinku wykosić, to wiecie, trzeba, trzeba robić ładne tutaj yy, screeny. A, pięknie. Dobra. Widać hada już. Bo jednak chcę wiedzieć, jak tu jadę, z jaką prędkością w ogóle, ale mijaczek brzydki. No. A, dobra. Nie lubię za bardzo z takimi zestawami pracować, bo to wszystkie te kosiarki opuszczać i w ogóle. Tak, to można sobie szybko przejechać. Ta kosiarka Elcho chyba nie potrzebuje przedniej kosiarki, więc będę musiał chyba kupić.
Aj. Co to ja tak... Taki jakiś nierozgarnięty. Dawno się grało na kierownicy z tym panelem. Szczerze nie wiem, co Mafia Solec ma z tym panelem. No! A, zły przycisk wcisnąłem. No bo coś tam mu się niby psuje ten panel. Ja mam taki sam panel. Bo to jedyny, jedyny pasel, panel, jaki pasuje do F S A. I jakoś on u mnie nie szaleje, wszystkie przyciski są, działają, nie wiem. No ale kiedy ja kupiłem, a kiedy on. A, ładnie, no tak. No wsteczny wykosiłem, pięknie. Teraz tutaj będzie mijaczek, standardowo. Bez mijaczków nie ma odcinka. No, może zdążę ładnie wykosić. Ale tutaj prędko się z górki zjeżdżasz, to najlepiej. No i tutaj mniej więcej będzie już ładnie wykoszone. Ach, te, ja nie lubię tych, tej, yy, to w jaki sposób yy, gra zmienia biegi w tych traktorach, bo ten traktor się troszeczkę przydusza, nie powiem, że nie. Yy, to już mogę wyłączyć i złożyć kosiareczkę. To uprzednio jeszcze trochę pooperuję. Chociaż troszeczkę tego powykaszać po odcinku i tak, to pewnie poprawię. O, dobra. A, a teraz zamiast podnieść, to ja odczepiłem. Taki głupi jestem czasami. Dobra, ja też składamy tą kosiarkę. Dobra, no.
Dobra, szybko lecimy na sklep poprzetrząsać, żeby chociaż te pięć minut było przetrząsania. O, tutaj widzicie, stoi header do słonecznika. Już tych maszyn całkiem sporo się robi. Nie wiem teraz, gdzie ja postawię kosiarkę i przetrząsać i te wszystkie maszyny pewnie będę musiał zrobić ten, ten poukładać je, upchać bardziej niż poukładać, poustawiać. No bo nie chcę, żeby coś mi stało na deszczu, no i tak tam ten header musi stać, bo nie mam gdzie go wsadzić. Chyba że za kombajnem go postawię. Co nawet dobry pomysł. No, z przetrząsaczem. Nawet z przetrząsaczem szczerze to spoko wygląda. Sztajerek. A, i dzisiaj z rana, to znaczy wy jak to oglądacie, to będzie wczoraj. E, pod koniec odcinka e, ktoś napisał, ta osoba dobrze wie, jeżeli teraz ogląda w tym momencie. I tak, ja ciebie z... skądś kojarzę twój nick, tylko nie pamiętam skąd, czy my razem graliśmy, czy co? Bo ja mam akurat słabą pamięć, nie wiem jak, jak to się dzieje, że i ciężko mi zapamiętywać niektóre osoby, rzeczy, nie? Na przykład hasła do niektórych kont, w których sobie ustawiłem, żeby było zapisane na przykład, nie? Oczywiście teraz właśnie pozapominałem, bo mi się wszystkie hasła wyczyściły, no i no. Jest teraz zabawa z proszeniem o odświeżenie haseł. No to już z przetrząsaczem tak szybko to się nie jedzie. Ale animację to trzeba przyznać, że piękne zrobili. Jedyne co, tej, to, co w tej dwudziestej dwójce jest takie bardzo nowe, to właśnie te pory roku, to znaczy one były już siedemnaste szczerze. Te uprawy winorośle były w dziewiętnastce na dwa sposoby. Do postawienia, po prostu to była taka trochę szklarnia ze zmienioną po prostu wyglądem. Zamiast budynku e, zrobionego przez Giants of jest winnica. Lub na mapie takiej, nie pamiętam jak ona się nazywała. I tam było nawet ciekawie to zrobione, był kombajn, były białe, czerwone winogrona, oliwki oczywiście są nowe, więc tutaj git. Mm, Seasons jest uproszczony w porównaniu do tej wersji siedemnastki lub dziewiętnastki.
I animacje. Akurat animacje to na-, najlepsze co jest, bo Sorgo to na przykład na mapie, gdzie był przez pewien czas baner z Fiatem, kto pamięta, ten pamięta. Zmieniłem niedawno na Massey Fergusona z przyczepą Pottinger Faro. Bardzo ładny zestaw. Ten Massey się pojawił u mnie na, w dziewiętnastce jeszcze na flat mapie, pamiętam, kupiłem nowy ciągnik, taki był Massey na miniaturce. Tyle, że to była inna mapa i w ogóle wszystko inne. Pottinger Faro, moja ulubiona przyczepa, pięknie pas-, wyglądały. Pięknie ten zestaw wyglądał. Nadal go wspominam. Miło oczywiście. Lubiłem sobie pracować tym zestawem właśnie. Tutaj zrobiłem tego mijaczka, ale go po odcinku pewnie poprawię, bo do końca to chyba już nie zdążę. A poza tym jeszcze te trawy dokosić i w ogóle to no, trochę czasu będzie. I teraz tak, jeśli ktoś teraz to ogląda, to niech y, w komentarzu na, ma, napisze majonez, ja zostawię serduszko. No bo akurat majonez, nie? Najlepszy co jest, majonez. Sam nawet napiszę majonez i dostanę sobie od siebie serduszko, nie? I będzie wtedy majonez. Jaki chcecie, kielecki lub inny, nie? Ale majonez. I teraz tak, nie chce mi się żebrać pod koniec odcinka, kiedy będę stać przy zgaszonym sztajerze, dlatego od razu poproszę tutaj, będę żebrać oczywiście jak każdy youtuber, żebyście zostawili łapkę w górę, subskrybowali mój kanał, w ogóle dla zasięgu, żeby było więcej osób oglądały, zostawiły łapkę w górę i żeby napisało pod tym filmem majonez, bo to trzeba zrobić oczywiście. Eee, Zapraszam na poprzednie odcinki oglądania z tej serii, no ale też z dziewiętnastki, jeśli ktoś lubi tamte klimaty jeszcze yy, czasów, kiedy dwudziestka dwójka była wielką niewiadomą. Yy, no, tymczasem yy, ja dziękuję za oglądanie. Yy, pracownik sobie tam sieje sorgo. Pamiętajcie, żeby napisać w komentarzu majonez, to dostaniecie serduszko. Tymczasem ja was żegnam przy sztajerze z przetrząsaczem Vicon, który był w dziewiętnastce oryginale, ale już nie jest tutaj w tym farmingu. Widzimy się w odcinku z koszenia sorgo oraz mulczowania. Pa!